I jazda. Wystartowała gonitwa o nagrodę Wrocławska Trial, sześciokonna stawka. Sophist po starcie objął prowadzenie i on pierwszą przeszkodę jako pierwszy pokonuje, ale wszystkie konie mają ją już za sobą. Biegną teraz w kierunku rowu z wodą. Sophist jest pierwszy, minister wojny drugi, na trzeciej pozycji Reggaeton, tuż obok jest Turion. Rów z wodą. Bardzo widowiskowa przeszkoda, pokonana przez wszystkie konie. Mieliśmy upadek z Ambrosiusa, konia oznaczonego siódemką, spadł z niego Niklas Lowen. Koń biegnie dalej, jeździec się podnosi, więc miejmy nadzieję, że wszystko w najlepszym porządku, że nie będziemy mieli żadnych komplikacji. No ale Ambrosius, czyli siódemka, już udziału w tej gonitwie nie bierze. Pięciokonna stawka więc nam pozostała. Sophist jest na prowadzeniu, minister wojny jest drugi, następnie no był Turion trzeci i nadal jest trzeci, ale tam były spore problemy na przeszkodzie. Na pozycji czwartej Reggaeton, na piątej jest Nick. Blisko siebie konie, trochę im przeszkadza galopujący razem ze stawką Ambrosius bez jeźdźca. Minister wojny wysuwa się w tym całym zamieszaniu na front i to minister wojny teraz dyktuje tempo tej gonitwy, ale właśnie spadła i Tereza Polesna z ministra wojny i z Turiona jeździec Adam Ćmiel, więc tak naprawdę tylko Sophist i Reggaeton biorą jeszcze udział w tej gonitwie. Konie oznaczone czwórką i piątką, Reggaeton i Sophist. Tylko te dwa konie biorą udział w gonitwie, bo z pozostałych koni spadli jeźdźcy. Sophist i Reggaeton, te dwa konie zbliżają się do kolejnej przeszkody. Nietypowa sytuacja, dwukonna stawka nam się zrobiła. Miejmy nadzieję, że wszystko w porządku z pozostałymi uczestnikami. No i tutaj również Marek Stromski, dosiadający Sofista, na tej przeszkodzie miał dość spore problemy, ale to bardzo doświadczony jeździec, więc sobie poradził. Sophist i Reggaeton łeb w łeb zbliżają się do kolejnej przeszkody, pokonana. Teraz wbiegają za lasek, tam nawrót i będą biec w naszą stronę. Przypominam Państwu, że po serii problemów na przeszkodach, no niestety jeźdźcy sobie nie poradzili, mieliśmy kilka upadków i tylko dwa konie już w tej gonitwie biorą udział. To Sophist i Reggaeton, czwórka i piątka. Tylko te dwa konie nadal liczą się w dystansie gonitwy. No i to między nimi najprawdopodobniej, jeżeli nie będziemy mieli odpukać jakiegoś kolejnego upadku, między nimi rozegra się walka o zwycięstwo w tej gonitwie.
Biegną teraz w naszą stronę, troszeczkę im przeszkadza luźno biegający bez jeźdźca koń, no ale w siodłach mamy doświadczonych jeźdźców, więc myślę, że znakomicie sobie poradzą. Zbliżają się do kolejnej przeszkody, a potem będą musieli zmierzyć się z przeszkodą wodną. Sophist i Reggaeton, te dwa konie tuż obok siebie zbliżają się do przeszkody wodnej. Teraz muszą przejechać przez wodę. Ważne, żeby tutaj nie wytracić tempa. Sophist, Reggaeton. Jak Państwo widzicie, tylko te dwa konie biorą udział w gonitwie. Pozostałe konie niestety bez jeźdźców, mieliśmy upadki. Sophist i Reggaeton, te dwa konie bardzo blisko siebie, nie muszą nawet starać się o jakieś szczególnie forsowne tempo, bo tak naprawdę wystarczy tylko pilnować konkurenta. Miał trochę problemów znów z Sofistem Marek Stromski i to Reggaeton przechodzi teraz na prowadzenie, dosiadany przez Pawła Slozila, ale te dwa konie naprawdę bardzo blisko siebie, to między nimi rozegra się walka o zwycięstwo w tej gonitwie. Piątka i czwórka, Reggaeton i Sophist. Kto z nich pokona wszystkie przeszkody w dystansie, kto okaże się lepszy? Kolejna przeszkoda pokonana bardzo sprawnie i konie galopują naprawdę łeb w łeb, tuż obok siebie. Tylko dwa, wystarczy po prostu pilnować rywala i nie dać mu uciec, nie dać mu oddalić się na dystansie. Możemy się spodziewać, że jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to na finiszu rozegra się walka o zwycięstwo w tej gonitwie. Biegną już w kierunku bieżni płotowej, gdzie będą finiszować. Tylko dwa konie ścigają się jeszcze w tej gonitwie. To oznaczony czwórką Sophist i oznaczony piątką Reggaeton. Reggaeton na niewielkim prowadzeniu, ale Sophist trzyma się naprawdę bardzo blisko, chociaż przed samym wyjściem na bieżnię płotową Reggaeton jakby trochę przyspieszył i stara się Sofistowi uciec. No i zobaczymy, jak rozplanowali tempo, jak tutaj będzie wyglądał ten finisz. Zbliżają się już do połowy zakrętu, chowają nam się na moment za laskiem. Reggaeton jest na prowadzeniu, na pozycji drugiej galopuje Sophist, pokonały płot. Ogląda się za siebie Paweł Slozil młodszy i widzi, że Marek Stromski nie ustępuje cały czas tuż za nim. Wybiegają już na prostą finiszową. Dwa ostatnie płoty, Reggaeton i Sophist. Kto z nich okaże się lepszy? Jeszcze te dwa płoty trzeba pokonać, jeszcze trzeba nie dać się prześcignąć rywalowi. Reggaeton i Sophist walczą o zwycięstwo, o nagrodę Wrocławska Trial. Paweł Slozil cały czas tam obraca się przez ramię przed ostatnim płotem, kontroluje, jak daleko za nim jest Marek Stromski. To nie jest wielka odległość, do mety jeszcze jakieś 120 metrów. Reggaeton na froncie, Sophist drugi. Reggaeton, Sophist, Reggaeton, Sophist. Widzieliście Państwo ten gest, już wiadomo było, że Reggaeton